Poniedziałek, dziewiętnastego października, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Od dziś piotrkowianie mogą głosować na projekty do tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. O tym między innymi w dzisiejszym wydaniu. Poza tym o planowanej przez miasto inwestycji w ekologię oraz o nowych, aktywnych przejściach dla pieszych. Od dziś piotrkowianie mogą decydować, na realizację jakich projektów przeznaczone zostaną ponad dwa miliony czterysta tysięcy złotych z budżetu obywatelskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Głosowanie wystartowało, a wybierać jest z czego. Piotrkowianom w tym roku, podobnie jak i w poprzednich edycjach, pomysłów na to, by wpłynąć na wygląd i funkcjonalność przestrzeni miejskiej, nie brakowało. Teraz wszystko w rękach mieszkańców.
dwadzieścia osiem pozytywnie zweryfikowanych projektów, cztery kategorie, ponad dwa miliony czterysta tysięcy złotych i czternaście dni na głosowanie. Tak przedstawiają się liczby tegorocznego budżetu obywatelskiego. Od dziś każdy mieszkaniec Piotrkowa Trybunalskiego może decydować o tym, co w mieście zostanie zrobione.
Mamy cztery kategorie, na które można głosować. Jest to kategoria budżety obywatelskie, ogólnomiejskie, budżety oświatowe, budżety rejonowe oraz budżety, nowość w tym roku, rodzinnych ogródków działkowych. Każdy piotrkowianin może oddać jeden głos na każdy z projektów, czyli łącznie każdy ma cztery głosy.
Wśród projektów znalazły się budowa placów zabaw, boisk, parkingów, uporządkowanie osiedla, czy też popularne nie tylko w leczniczych kurortach, ale i w sąsiadujących z Piotrkowem Trybunalskim miastach tężnie solankowe. A zdecydować o tym, na który projekt oddajemy swój głos, w tej edycji można tylko i wyłącznie internetowo. Samo zagłosowanie jest nie tylko szybkie, ale i łatwe.
Wystarczy wejść na stronę internetową w w w kropka piotrkowianie decydują kropka p l. Tam zostaniemy przekierowani na głosowanie. Każdy wybiera cztery projekty, czyli z każdej kategorii po jednym i na końcu jest wskazanie, podane jest imię, nazwisko i tutaj ważne nazwisko rodowe matki. I to są jedyne warunki, które trzeba podać. W tym roku zrezygnowaliśmy z podawania numeru PESEL, jest to niekonieczne.
Przed oddaniem swojego głosu na stronie można zapoznać się ze szczegółowym opisem danego projektu. A ile projektów może zostać w mieście zrealizowanych?
Każda kategoria ma przydzieloną pulę środków i w zależności od tego, jaki dany projekt będzie miał jakie finansowanie, tak by jest taka możliwość, że będzie w danego rejonu jeden projekt, ale również mogą być to dwa projekty, jak miało miejsce w zeszłym roku. Czyli minimalnie będzie to, będą to cztery projekty wszystkie, ale może być nawet ich osiem.
Głosować można do pierwszego listopada, a zwycięskie projekty poznamy dwa tygodnie później.
A teraz o sytuacji epidemiologicznej w Piotrkowie. Aktualnie chorych na koronawirusa jest dwieście piętnaście osób. W kwarantannie przebywa dziewięćset osiemdziesiąt sześć. W powiecie zakażonych jest dwieście trzydzieści osiem osób, a w kwarantannie jest tysiąc sto dziewiętnaście. Ze względu na wysoki wskaźnik zakażeń w życie wchodzi dziś rozporządzenie o nauczaniu zdalnym w strefach czerwonych, a do takiej, przypomnijmy, należy Piotrków Trybunalski. Na odległość uczyć się będą uczniowie szkół ponadpodstawowych. A jak wygląda nauka na odległość realizowana przez piotrkowskie placówki? O tym już w środowym wydaniu, na które już dziś serdecznie zapraszam. W Piotrkowie Trybunalskim będzie produkowana ekologiczna energia. W przygotowaniu jest plan budowy farmy fotowoltaicznej o mocy około jednego megawata.
Piotrkowska farma fotowoltaiczna ma powstać na terenie oczyszczalni ścieków, na której po zakończonej modernizacji pozostał duży plac do dyspozycji. Prace związane z przygotowaniem inwestycji są bardzo zaawansowane.
Przygotowaliśmy ten teren za moimi plecami pod budowę farmy fotowoltaicznej. W tej chwili realizujemy wszystkie działania potrzebne do tego, aby uruchomić tę inwestycję. Jesteśmy na etapie pozyskiwania warunków przyłączenia do sieci energetycznej z zakładu energetycznego.
Zlokalizowane na terenie farmy ogniwa fotowoltaiczne będą miały łączną moc około jednego megawata i będą w stanie wyprodukować prąd w ilości około dziewięciuset pięćdziesięciu megawatogodzin rocznie. To stanowi dziesięć procent zapotrzebowania na energię samorządu piotrkowskiego. Prąd ze słońca będzie wykorzystywany między innymi w miejskich placówkach czy do oświetlania ulic. Dzięki temu będzie nie tylko taniej, ale przede wszystkim ekologicznie.
Podkreślam wyraźnie, że jako miasto Piotrków Trybunalski kroczymy konsekwentnie tą drogą, aby inwestować w ekologiczne, w ekologię i między innymi w ekologiczne źródła energii.
Inwestycja ta, którą chcemy zrealizować, a mianowicie ta farma fotowoltaiczna, oprócz takiego aspektu preekologicznego, ma również swój wymiar ekonomiczny, ponieważ no, słoń, za słońce nie będziemy płacić, słońce będzie powodowało to, że w tych ogniwach zostanie wyprodukowany prąd, który później będziemy wykorzystać na własne potrzeby miasta, a to zaoszczędzi nam wydatków bieżących z kasy miasta.
Aby farma powstała, miasto chce stworzyć tak zwany klaster energetyczny, czyli grupę podmiotów składających się z osób fizycznych, instytucji publicznych, jak i przedsiębiorców, którym łatwiej będzie pozyskać pieniądze zewnętrzne na inwestycje w odnawialne źródło energii. Farma będzie kolejną dużą inwestycją na terenie oczyszczalni ścieków, której modernizacja to jedna z najważniejszych pod względem wartości inwestycja miejska.
Coraz aktywniej na piotrkowskich przejściach dla pieszych. Ale nie chodzi o uliczny tłok. W mieście przybywa aktywnych przejść, czyli takich, które sygnalizują kierowcom zbliżanie się pieszego do zebry. Kolejne trzy takie przejścia właśnie są instalowane.
Już w niedzielę aktywne przejście powstało na ulicy Curie Skłodowskiej przy Mediatece osiemsetlecia. Dziś oświetlenie w jezdni montowano przy Zebrze na ulicy Łódzkiej obok skrzyżowania z ulicą Gęsią.
Żeby to zacząć wykonywać, trzeba by było wszelkie formalności dopełnić, projekty, podłączenia, bo będzie to, są to przejścia zasilane z oświetlenia ulicznego, także w dzień działają z akumulatora, w nocy natomiast, tak jak oświetlenie uliczne, działają, że zasilane jest z sieci oświetleniowej.
W Piotrkowie Trybunalskim w sumie takie przejścia pojawią się w trzech miejscach. Trzecią lokalizacją jest zebra na ulicy Dmowskiego obok Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer dwa. Tam prace, jeśli pogoda będzie sprzyjać, rozpoczną się we wtorek. W środę przejścia powinny zacząć funkcjonować.
Białe tabliczki z napisem Rondo imienia Hutników Hortensji i Kary pojawiły się na nowym rondzie na ulicy Wojska Polskiego. Kto tabliczki z samozwańczą nazwą powiesił, nie wiadomo. Nie ma też gwarancji, że ta nazwa się przyjmie. Sprawą zainteresowała się Katarzyna Zajda.
Na tę chwilę nowe rondo u zbiegu ulic Wojska Polskiego, Polnej i Łódzkiej oficjalnie nazwy jeszcze nie ma. Tabliczki, które zamontowano na słupach oświetleniowych, to nieoficjalna nazwa. Jak widać, namacalnie promowana przez nieznaną grupę osób. Zdania co do nazwy są podzielone.
Dobra nazwa.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. No dlatego, że no, słyniemy z tej huty, prawda? No także to dobra nazwa.
Hutników hortensji i kary. No nie wiem, no byli tacy. A czy, czy takie wielkie to ma znaczenie? No nie wiem, trudno mi jest ocenić.
Nazwa, choć fizycznie istnieje, to nie ma jej w praktyce, a dokładnie rzecz ujmując w świetle lokalnego prawa. By funkcjonowała oficjalnie, konieczna jest uchwała Rady Miasta i na tę chwilę nie są prowadzone żadne prace przygotowawcze, ale każdą nazwę można zgłosić do banku nazw.
Generalnie każdy może zgłosić pomysł nazwania nazwy e, ulicy czy placu, e, czy, czy rondu. Nie ma, nie ma z tym najmniejszego problemu. Zgłasza się to na takim zwykłym wniosku w Urzędzie Miasta. Trafia do to, ten wniosek trafia do tak zwanego banku nazw, czyli takiego rejestru, w którym Znajdują się wszystkie zgłoszone przez mieszkańców nazwy ulic, placów i, i tak dalej. I potem część z nich jest wykorzystywana właśnie i nadawana danemu rondu.
Czy samozwańcza nazwa się przyjmie? Nie wiadomo. Dla większości z mieszkańców miejsce, w którym rondo powstało, kojarzy się z jedną nazwą – na ryneczku.
A panu która bardziej nazwa się podoba?
Proszę panią, ja bym zrobił ryneczek hutników.
Jak widać, i w nazwie można znaleźć kompromis i połączyć dwa pomysły w jeden. Przechodzimy do dalszych informacji. Perły samorządu to prestiżowe wyróżnienie od wielu lat przyznawane w różnych kategoriach przez opiniotwórczy tytuł Dziennik Gazeta Prawna. W tym roku po raz pierwszy w historii plebiscytu przyznano nagrodę w kategorii media elektroniczne, a ta powędrowała do Piotrkowa Trybunalskiego.
Piotrkowski magistrat w mediach elektronicznych funkcjonuje już od wielu lat. Mieszkańcy Piotrkowa na bieżąco informowani są o wydarzeniach gospodarczych, kulturalnych czy sportowych dotyczących naszego miasta. Pracę tę docenili eksperci, uznając Piotrków Trybunalski za miasto wzorowo prowadzące media elektroniczne. Tegoroczne wyniki przedstawiono podczas elektronicznej transmisji.
Pierwsze miejsce wędruje dla do Piotrkowa Trybunalskiego za wszechstronne wykorzystanie różnych kanałów cyfrowych, aby dotrzeć do mieszkańców. Piotrków Trybunalski, media elektroniczne, miasta do stu tysięcy mieszkańców. Gratulujemy.
Nagroda cieszy, ale też mobilizuje.
Jest to dla nas na pewno duże wyróżnienie, jak i również wyzwanie do dalszej ciężkiej pracy, aby na bieżąco informować piotrkowian o tym, co się dzieje w mieście. Oczywiście mówię tutaj o tej stronie typowo urzędowej. Tutaj oczywiście my nie zajmujemy się tematami bulwarowymi czy też obyczajowymi, dlatego też komunikujemy w zasadzie wydarzenia, które dotyczą stricte miasta.
Ale Piotrków w mediach elektronicznych to nie tylko strona internetowa. Idąc z duchem czasu, miasto zaczęło funkcjonować także w mediach społecznościowych.
Od pewnego czasu jesteśmy obecni na portalu społecznościowym Facebook. Tutaj mamy swoje konto i już na dzień dzisiejszy śledzi nas, czyli mamy tak zwanych followersów w liczbie blisko dziewięciu tysięcy. Jest to naprawdę dobry wynik, jeśli chodzi o profil, oficjalny profil miasta. Ponadto mamy również swój kanał na YouTubie, i na którym publikujemy różnego rodzaju filmy, czy to z briefingów, konferencji prasowych prezydenta miasta, czy też niektóre newsy, które przygotowujemy na portal miejski, również prezentujemy w formie wideo.
Liczby osób codziennie odwiedzających te strony pokazują, że taka forma przekazywania informacji jest dla mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego atrakcyjna. I jak mówi Jarosław Bąkowicz, kierownik biura prasowego, piotrkowski magistrat już poszukuje dalszych dróg rozwoju.
Szanowni Państwo, otwieramy po generalnej przebudowie ulicę Broniewskiego. Chcę wyraźnie podkreślić, bo to jest jedno z kluczowych zadań, oprócz tego, co widzimy, co jest widoczne, że ta ulica łączy już w tej chwili osiedle Wyzwolenia, a więc ulicę Krasickiego, samą ulicę Wyzwolenia z ulicą Sulejowską poprzez oczywiście ulicę Regana. Na samej ulicy, oprócz tego, co widzimy, a więc ścieżki rowerowej, nowych miejsc parkingowych, co jest bardzo ważne, w ilości około osiemdziesięciu i nowej nawierzchni, również wykonywane były prace podziemne dotyczące infrastruktury takiej jak wodociąg, kanalizacja deszczowa i sanitarna.
I nowe oświetlenie.
I co warto podkreślić, nowe oświetlenie. Po pierwsze energooszczędne, po drugie takie, które poprawi też bezpieczeństwo. Za nami osiedle osiemsetlecia, to najnowsze, najmłodsze osiedle, które się wciąż rozbudowuje, gdzie budujemy zarówno my jako miasto bloki w systemie T B S u, te, które już wybudowaliśmy, ale są jeszcze oczywiście plany przed nami i prywatni inwestorzy. To miejsce się doskonale, że tak powiem, sprzedaje i jest coraz bardziej popularne wśród mieszkańców Piotrkowa i to, gdzie dzisiaj jesteśmy, sama ulica Broniewskiego rzeczywiście, myślę, będzie taką też wizytówką ze względu na wygląd, ale również kwestie dotyczące bezpieczeństwa i poprawy komunikacji, na co czekali mieszkańcy tego osiedla i nie tylko. Całkowity koszt około dwa miliony czterysta tysięcy. Zdobyliśmy około miliona trzystu tysięcy dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych. Podobnie jak przy wszelkich innych działaniach, jeśli tylko jest możliwe pozyskiwanie jakichś funduszy zewnętrznych, to, to czynimy. Nie zawsze jest to możliwe, ale tu akurat taka możliwość była i dobrze napisany wniosek spowodował, że takie dofinansowanie otrzymaliśmy. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję.
Jak obecnie funkcjonuje Piotrkowska Strefa Aktywności Gospodarczej i jakie są jej założenia?
Są to wydzielone tereny, które mamy na terenie miasta. Jest ich w tym momencie aktualnie dziesięć. Trzy z nich są zainwestowane, czwarty jest w trakcie realizacji. Co do zasady są to nieruchomości, które wcześniej poszukiwaliśmy nabywców w trybie przetargów nieograniczonych, natomiast takich nabywców one nie znalazły. Są to nieruchomości dość duże, ponieważ najczęściej w granicach od hektara do półtora hektara i takie, takich jest najwięcej. Preferencyjne są stawki dzierżawy, bo jest to tylko dziesięć groszy za metr kwadratowy powierzchni. Myślę, że no, taniej na pewno w Piotrkowie nie ma. Jest to taka forma, która zachęca właścicieli, którzy jakby nie mają tego pierwszego wkładu na zakup nieruchomości, bo musimy zwrócić uwagę, że taka działka hektarowa potrafi kosztować również i milion złotych i więcej w mieście. Dlatego jak najbardziej jest to oferta dla tych, którzy chcą w pierwszej kolejności wydzierżawić i na przykład wybudować wtedy zakład produkcyjny.
Te działki są w centrach miast, na obrzeżach?
To są bardzo różne działki. Tak jak powiedziałam, jest ich dziesięć. Głównie są to działki na obrzeżach. Mamy takie działki przy ulicy Całej, przy ulicy Sulejowskiej, wjeżdżając na osiedle Wierzeje, przy Wierzeje ulicy i przy ulicy Daleka, również na ulicy Wojska Polskiego. Również inwestycje się pojawiają. Pierwsza, która została praktycznie wybudowana, to jest inwestycja na ulicy Nowowiejskiej. Również mamy inwestycję już, która jest zrealizowana i funkcjonuje na ulicy Rakowskiej przy szpitalu. Trzecia to jest inwestycja przy ulicy Sulejowskiej, Sulejowska sto trzydzieści. Można też zaznaczyć, że jedna z tych działek, byłaby to jedenasta działka, została na wniosek inwestora wyjęta z piotrkowskiej strefy i sprzedana, bo taką formę wolał inwestor.
Czy będzie więcej działek?
Jak najbardziej. Systematycznie co roku, w zeszłym roku doszła jedna, więc myślę, do końca tego roku nie planujemy, ale myślę, że w przyszłym dwa tysiące dwudziestym pierwszym jak najbardziej będzie ta oferta jeszcze rozszerzona.